Po pierwsze, nowy rząd powinien pamiętać o tym, że połowa polskiego społeczeństwa to są kobiety i że w rządzie oczekujemy także, że znajdą się kobiety i że będzie ich dużo, bo jesteśmy przekonani, że będą równie mądre i równie dobre jak ich koledzy ministrowie. Po drugie, bardzo liczymy na to, że polski rząd będzie pamiętał o tym, że dla Polski w Europie najmniejsze, najlepsze miejsce to jest to w samym sercu Europy i że będziemy nadal bardzo zaangażowani jako rząd w sprawach europejskich, w debatę europejską. Będą zapadały w Europie w najbliższym okresie, właśnie w tych najbliższych czterech latach, absolutnie fundamentalne decyzje dotyczące nowego kształtu europejskiej integracji. Musimy być w samym środku tych dyskusji. Bardzo liczymy na to, że prezydencja, koniec prezydencji Polski rzeczywiście nie będzie oznaczał końca zainteresowania sprawami europejskimi. Liczymy też bardzo na to, że to będzie rzeczywiście rząd, który potrafi podjąć reformy w sferze gospodarki takie, które nie tylko pozwolą nam wymknąć się kryzysowi do końca, także tej drugiej fali recesji, która ewidentnie nadchodzi, ale który decyzje gospodarcze, które poz- pozwolą zbudować fundamenty rzeczywiście konkurencyjności polskiej gospodarki na lata do przodu, że w związku z tym innowacyjność, że popieranie przedsiębiorczości, że nie tylko likwidowanie barier, bo to jest jakby oczywiste, ale też instrumenty polityki, które stymulują rozwój polskich przedsiębiorstw w sektorach przyszłości, nie, nie w tych sektorach, które odchodzą, które nie mogą być dynamiczne, bo nie ma na nie zapotrzebowania w świecie, ale właśnie w tych nowych y, rzeczywiście dziedzinach, w których innowacyjność, polska przedsiębiorczość, myśl technologiczna polska rzeczywiście może, y, może rozkwitnąć. Y, I mamy też ogromną y, nadzieję i, i, i na to, że ten rząd będzie chciał współpracować z nami, ze społeczeństwem obywatelskim, z kobietami, z kongresem, y, bo myślimy, że, że możemy wnieść bardzo wiele i do debaty, i do jakości stanowienia i prawa, i rządzenia, i podejmowanych decyzji. Bardzo wiele nowego, innego, tego, co, czego rzeczywiście dzisiaj Polska potrzebuje.